Na dzisiejszym turnieju mamy zaszczyt gościć ekipy z Tuchowa, z Ciężkowic, z Zalasowej, z Siemiechowa, Chojnika oraz gospodarzy, czyli z gimnazjum z Gromnika. Turniej ten jest turniejem, który zainicjował starosta tarnowski wspólnie z przewodniczącym Rady Powiatu Tarnowskiego, panem Pawłem Smoleniem. Starości generalnie przychylni są ku temu, aby organizować jak najlepsze zawody sportowe, aby nasze hale sportowe były zapełnione. Temu też służy ten turniej. Jest to turniej półfinałowy. Drugi taki turniej odbywa się obecnie w Wojniczu, a za tydzień trzy najlepsze drużyny awansują do turnieju, który odbędzie się w Żabnie.